No siema, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Wszyscy porozmawiamy o tym, co zostało wczoraj ogłoszone. Czy jeszcze chyba już nie wczoraj, już nie pamiętam kiedy, chyba wczoraj lub przedwczoraj, już nie pamiętam dokładnie. Erling Haaland od pierwszego lipca tego roku będzie zawodnikiem Manchesteru City. No City wygrało wyścig o utalentowanego Norwega, choć nie wiem, czy powiedziałem, wygrał wyścig, to jest dobre powiedzenie, bo no, ludzie piszą w internecie, dziennikarze również, że Real się wycofał, bo jakiś tam Real, jakiś tam, wiecie, tam medycznych, chcieli tam te opinie, żeby nie, nie chcieli drugiego Hazarda kupować, takiego kota w worku i tam nie chcieli im dać. I tam Raiola też tam załatwił, że do takiego klubu nie pójdzie, to i tak miał klauzulę sto pięćdziesiąt milionów. Czyli ktoś by mógł, nie wiem, P S G mógłby Realowi zapłacić sto pięćdziesiąt milionów, chciał klauzulę i Real nie mógłby nic z tym zrobić. I Haaland by poszedł sobie do P S G. A Real tak nie chce. Real chce mieć kontrolę nad tym, co jest za każdym ich zawodnikiem, więc no... Z jednej strony szkoda, że Real Haalanda nie wziął, bo no gość ma talent, ale no niestety też jest druga strona. Gość ostatnio często łapie kontuzję. Nie wiadomo, czy nie skończy jak Hazard, czy jak ten Wilshere z Arsenalu. Chyba, chyba to tego dobry piłkarz to był, bo nawet e, Lipiński z Fangola o nim nagrywał, że miał chyba oferty się tym polskim klubom. Wiecie, no, wysyłał im propozycje, że chce tam u nich grać, ale też go jakby nie chcieli. No też miał tam piłkarz ten Arsenalu ciągle kontuzję i Haaland może pójść w jego ślady, nie? Zobaczymy, co w tym City pogra. Ma mieć drugą najwyższą gażę w zespole. Zaraz po De Bruyne, po Kevinie De Bruyne. No i zobaczymy, co on tam pogra. Czy nastrzela dużo goli, czy będzie jak Werner. Bo Werner jak przyszedł z Lipska do Chelsea, czyli z Bundesligi do Premier League, grał, no, no grał no źle, nie potrafił trafić w bramkę. Teraz trochę polepszyło. Tak samo Havertz, pierwszy sezon tak średni, no miał tam parę akcji, na przykład ten finał Ligi Mistrzów City w Porto, gdzie strzelił bramkę na jeden zero, która no dała wtedy drużynie Thomasa Tuchela zwycięstwo w Lidze Mistrzów. I w tym sezonie Havertz też się odpalił nieźle, więc może też Haaland będzie miał przypadek jednego sezonu średniego w City, żeby później w drugim się odpalić, przyzwyczaić się do zasad ligi, że tam grają się siłowo. No widać mięśnie jakiś ma tam Haaland, więc raczej tam przepychaniem się i sytuacjami mięśniowymi raczej nie ma powodu, tylko te kontuzje często mogą być dla niego no sporym problemem.
No. Zobaczmy jego statystyki. W Borussii w tym sezonie w Bundeslidze zagrał dwadzieścia trzy mecze, strzelił dwadzieścia jeden goli, zaliczył siedem asyst. W Pucharze Niemiec zagrał dwa mecze, strzelił cztery gole. W Lidze Mistrzów strzelił, zagrał w trzech meczach, to już wiele mówi, że to już dużo urazów, i strzelił trzy gole. W Superpucharze Niemiec zagrał jeden mecz i nie strzelił żadnego gola. No, więc no ja dzisiaj kończę ten odcinek. Pisz w komentarzu, jak waszym zdaniem wyjdzie transfer Haalanda do City. Czy spełnią on oczekiwania szejków i może no wygrają Ligę Mistrzów, choć raczej z nim najbardziej by City kupiło zajebistych graczy, to i tak raczej nie wygrają tej Ligi Mistrzów. Czy no Haaland się posypie strasznie i pójdzie, nie wiem, na wypożyczenie do jakiegoś ligi, drugiej ligi francuskiej. Napiszcie w komentarzu. No to do zobaczenia i elo!